Z miasta. Tę drogę krajową.
Tak, poruszałem to.
Jaki był odzew pana wojewody?
Odzewy są bardzo fajne, wszyscy obiecują pomoc.
Ale mówisz,
Łącznie z wojewodą, dyrektor generalny i Warszawa i wojewoda, wszyscy obiecują pomoc. To na razie nic się nie dzieje, ale zobaczymy. Ja zadeklarowałem, że ze strony miasta jesteśmy w stanie zrobić projekty, wszakże pod warunkiem, że dostaniemy jakąś przynajmniej na piśmie deklarację, bo boję się teraz robić po tym, co się dzieje ze środkami unijnymi. Nie wiadomo, czy te środki, bo nie wiem, komunikatu nie słuchałem, czy wróciła już Unia Europejska, czy na razie zablokowane jest.
chyba nie słychać.
No więc trzeba poczekać, bo ja zrobię dzisiaj projekty, czy my zrobimy jako samorząd i się okaże, że jak nie dostaniemy tych pieniędzy, to będzie dramat i przez najbliższe 5 lat my nic nie zrobimy na tych drogach. Tak? Także, no widzicie, jak jest w Polsce, no, nie można nic. I teraz podejmij dzisiaj decyzję, że puścisz przetargi na opracowanie dokumentacji, tak? I zlecić dokumentację. Jeżeli te pieniądze nie wrócą, to zapomnijmy, że do następnych środków unijnych my w ogóle w Polsce będziemy jakiekolwiek drogi robić. Przecież to trzeba tym ludziom zapłacić, tak? Nie z winy tych ludzi, tylko z winy naszych, że tak powiem, urzędników.
Tego odcinka tej drogi, to też dobrze by było uwzględnić, bo teraz powstało osiedle, które jeszcze
Ale panie Kazimierzu, tam jest koncepcja, można obejrzeć, tam jest bodajże przejście. Tam jest koncepcja. My mamy zrobioną koncepcję na tę drogę, tak?
tak? To znaczy.
Która